Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was ze zdrapkami irlandzkimi w łącznej kwocie dwudziestu euro. Mam tutaj zdrapkę za dziesięć euro. Mam tutaj taką nową zdrapkę all cash za pięć euro. Jest to zdrapka w nowej szacie kolorystycznej. Zdrapkę za trzy, za dwa euro, także trzymajcie kciuki i zapraszam Was do oglądania. I zaczniemy sobie od zdrapeczki za dwa euro. Tutaj mamy wygrywające liczby dziewiętnaście i czternaście. Takich liczb szukamy. Jest trzynaście, osiemnaście, czyli obok. Raczej się nie spodziewam już wygranej. No i rzeczywiście nic tutaj nie było. Przechodzimy do kolejnej. Zdrapka za trzy euro. I tutaj w grze numer jeden szukamy trzy razy tej samej kwoty. Ale niestety wszystko jest po dwa razy. Tutaj szukamy woreczka, ale niestety nie ma. A tutaj mamy wygrywające siedemnaście i dwanaście. Jest osiemnaście i trzynaście, czyli oboki. czternaście i szesnaście, niestety. Jak tutaj są oboki, to zazwyczaj nie ma wygranej w tej zdrapce, więc niestety. Weźmy sobie tą nową zdrapeczkę, sprawdźmy. Ta zdrapka wcześniej była w kolorze czerwonym, a teraz jest w takim srebrnym, platynowym, w zasadzie zdrapka platynowa, więc kolorystycznie dobrana. No i sprawdźmy, szukamy trzy razy takiej samej kwoty. Troszkę przybliżę, bo chyba nie widać. Niestety nie udało się. Tutaj szukamy zgodnie z legendą trzech takich samych yy, symboli. Tutaj mamy przypisane wygrane.
Mamy tak sztabkę, banknoty, portfel, drugą sztabkę. Mamy safe, portfel drugi raz. Mamy świnkę. Tutaj mamy taki safe, skrzynię, świnkę po raz drugi. Monety i banknoty też po raz drugi, więc niestety wszystko po dwa razy. Zgadza się, zgadza się. I w grze ostatniej mamy wygrywające liczby osiemnaście i siedem takich liczb szukamy. czternaście, sześć, trzynaście, osiem, siedemnaście, szesnaście, dwa, cztery, dziewiętnaście i dziewięć niestety. Ostatnia zdrapka, największa, ostatnia szansa. I tutaj mamy wygrywające liczby. Tutaj można znaleźć również symbol czterdzieści razy, który pomnożyłby nam wygraną razy czterdzieści. No nic, sprawdźmy sobie, co tutaj będzie. Jest tak sześćdziesiąt pięć, cztery, osiemnaście, czterdzieści sześć i szesnaście. I takich liczb szukamy. czterdzieści siedem, no pierwszy obok, sześćdziesiąt cztery, drugi obok, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt osiem, jedenaście, siedemnaście, czterdzieści pięć, pięć, pięćdziesiąt cztery, trzy, pięćdziesiąt siedem i trzydzieści dwa, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy i dwa, czterdzieści jeden, trzydzieści siedem, piętnaście, sześćdziesiąt jeden, jeden i sześćdziesiąt dwa. My potrzebujemy sześćdziesiąt pięć. Także niestety coraz smutniej. Mamy trzy ostatnie rzędy. Zobaczymy, czy coś się tutaj zmieni. pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia trzy, czterdzieści osiem, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt, trzydzieści pięć. Dalej. trzydzieści dziewięć, siedem, sześć, sześćdziesiąt trzy, dwadzieścia dwa i dziewiętnaście. No niestety nie spodziewam się już tutaj wygranej. sześćdziesiąt, o, jest sześćdziesiąt pięć w ostatnim rzędzie. Ale numer. Już miałam mówić, że nic nie będzie na kolejny odcinek. Ale tu jednak coś wpadło. Więc nie jest tak najgorzej. Przynajmniej zwrot. I sprawdzamy. No i rzeczywiście jest dyszka, no ale jak najbardziej yy, cieszy. Tu jest sześćdziesiąt pięć i tutaj jest sześćdziesiąt pięć, także yy, najdroższa zdrapka się zwróciła, więc jest bardzo fajnie. Znaczy nie tak fajnie, fajnie by było, jakby wyszła na plus, prawda? Ale ostatecznie coś tam wpadło, także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że zostawicie mi łapeczkę, komentarz. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, również zachęcam do subskrybowania. Żegnam się z Wami na dzisiaj i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i pozdrawiam wszystkich. Pa, pa!